Kolejne przemyślenia na temat spacerowania. Aby ten krótki czas spaceru, gdyż wystarczy pół godzinki dziennie, ewentualnie co drugi dzień, żeby wykorzystać ten czas maksymalnie, postarajmy się uporządkować myśli w naszej głowie. Postarajmy się zostawić sprawy dnia codziennego w domu, a na spacerze skupić się na pięknie otaczającej nas przyrody. Wsłuchajmy się w śpiew ptaków i na pewno tak przewietrzona głowa będzie o wiele lepiej mogła rozwiązywać problemy, rozwiązywać codzienne, codzienne sprawy. Myślę, że to tak krótko na temat porządkowania myśli w czasie spaceru i w takim razie miłych spacerów życzę i do usłyszenia. Pozdrawiam.